Szanowne Państwo, nazywam się Kononowicz Krzysztof, prowadzę w Białymstoku Biuro Interwencji Obywatelskich. Chcę na początku złożyć najserdeczniejsze życzenia dla raperów, wszystkich, całej Polski i Wrocławia, wszystkich. A teraz chcę powiedzieć, że na mnie nacierają znowu Miejski Ośrodek Pomocy w Rodzinie, jak ja nazywam MOPSik. MOPSik. Pan tu się śmieje się, ale ja powiem taką sprawiedliwą historię. Mój świętej pamięci dziadek mieszkał w Strzelcach. My mieszkaliśmy, bo ja nie jestem białostoczaninem, jestem warmianinem. Warmia to jest województwo starodawno olsztyńskie, a teraz warmińsko-mazurskie. Ale nie mylić, że ja mam czarne podniebienie. Że nie, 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 bo ludzie mylą, że na mnie mówią Mazur, ale ja nie jestem Mazurem. Mazury to jest Ełk, Grajewo i tutaj Mazury. A Warmia to jest Kętrzyn, Olsztyn. Ja stamtąd pochodzę, ja z Kętrzyna pochodzę. Ja jestem Warmianin. I niektórzy mówią do mnie, że jestem Mazur. Pokaż, czy masz czarne podniebienie jak psa. Zaglądają do mnie do gęby. A ja, pan tu się śmieją, raperzy, ale wie pan, panowie, że nie śmiejcie się, ale to prawda. Białostoczanie umieją tak sprawdzać. Nasze kochane młodzież mówią, idzie i tak mówi. O, prezydent, pokaż, czy masz czarne podniebienie. A ja mówię, a co to ja, pies? Że mam otwierać gębę? Tak, bo jesteś Mazur. A ja mówię, nie, Mazurem nie jestem, jestem Warmianinem. I odróżnijcie, młodzież kochana,
To tutaj.
Warmię od Mazurów. A teraz chcę nakreślić dalej o tym mopsiku. Znowu mnie nacierają. Grozi mnie od roku do 8 lat więzienia. Nie będziecie widzieć, na 8 lat. Młodzi kochanie moje.
No to przesłanie będzie.
Pożegnacie mnie kiedyś Za niewinność.
Za niewinność. 8 lat.
Za oczernienie, za nieprawdę. Znęcanie się nad człowiekiem, który poszedł na cały świat. Który dla narodu polskiego robi dobrze. Żeby Polska, żeby Donald Tusk, dziś słyszałem sam w telewizorze, jak podali, że Donald Tusk zatarł o Kaczyńskim.
O nie.
Znowu.
O Lechu Kaczyńskim. Że jak nie wiedział, że Lech Kaczyński siada do samolotu. Prezydent. Jest przesłuchiwany przez prokuraturę główną. Nie wiadomo, co prokuratura główna podejmie. Prokurator. Ja wiem, jak podejmie. Podejmie... Cześć.
Dobry.
Podejmie o umorzenie, bo to jest premier.
Premier Wehrmachtu.
No tak. Słyszałem o tym.
Jego dziadek własnoręcznie poszedł do Szwabów, do Wehrmachtu, strzelać do naszych ojców, dziadków, matek, sióstr.
No jak tak można w ogóle?
Jak tak można?
I kto go wybrał?
Jak tak? Kto na jego głosował? Moi kochani, młodzież kochana, do was apeluję z tego miejsca, przed swoim domkiem ukochanym jeszcze, że jeszcze jak póki nie zabrany, to pomóżcie mnie.
Żydzi.
Wszyscy, do raperów, do Wrocławia, do Gdańska, do całej Polski apeluję, do Polonii apeluję nawet, żeby zgładzić nieprawdę, zakłamanie, oszustwo, żeby wyszła prawda na jaw,
No to właśnie tutaj. No to będzie.
żeby naprawdę w Polsce działo się prawda mówiono, a nie oszustwo. Po co to pytam, znęcać się nade mną? Niech odpowie pani sama Siewiesik Marzena. Niech odpowie sama pani dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy w Rodzinie z Malmeda 8, pani Zdzisława Sawicka.
No to znajdziemy ją.
Dobrze, może kończymy.
Niech odpowie Serafin Bożena.
Ona na pewno odpowie.
Niech odpowiedzą wszyscy. Prawdę. Niech odpowie prezes Sądu Okręgowego, bo wydał wyrok już Okręgowy Sąd na brata. Mam w domu, w swoim biurze, ale bronię brata. Nie popuszczę, żeby zabrali. Nie oddam brata. I sam się nie poddam. I pomóżcie mi, moi kochani. A na zakończenie chcę złożyć dla całej Polski, dla całej naszej ukochanej ojczyzny, piłkarzy, wszystkich. I to dobrze, że Polska nie przeszła i że Polacy nie wygrali. Nie wygrali z tego powodu, że Donald Tusk powiedział, niech kupcie loża dla swoich ludzi, dla swoich tych ludzi,
No, no.
Rodzin.
dla swoich rodzin. Kupcie. Jak tak można powiedzieć? Ja, żeby był premierem Polski Rzeczpospolitej, u mnie piłkarze byliby na pierwszym miejscu.
Dobrze, możemy jeszcze poprosić o...
Dobrze?
U mnie, już kończę. U mnie piłkarze i loża, trzy loże byliby dla piłkarzy rodziny. Darmowe. To nie powinno piłkarze wykupywać loży. Oni o to ciężko wylewali pot.
Ciężko wylewali, walczyli o medale, o wszystko walczyli. Chcieli dojść do Mistrzostwa Świata, ale nie doszli z tego powodu, że Lato jest związany z PO.
Na to?
Lato.
A lato.
Prezes piłki nożnej.
Piw. Tak, tak.
Jest związany z PO i miał się podać się do dymisji. Ciężko mówić, szanowni Państwo, dlatego że potrzebuję pomocy, gdyż Miejski Ośrodek Pomocy w Rodzinie chce brata, a jej syna Bogumiła Kononowicza zabrać do domu opieki społecznej, wywieźć aż za Warszawę. Tak, wywieźć za Warszawę, nie wiadomo za co. Mnie oskarżyli, że ja brata biję, że ja znęcam się nad bratem. To jest kłamstwo Miejskiego Ośrodka Pomocy w Rodzinie. Wydany wyrok przez sąd okręgowy i tak dalej. Szanowni Państwo, zwracam się do wszystkich, młodzieży, do osób starszych, dorosłych, o pomoc. Nie wiem, czy wy, szanowni Państwo, kocham was z całego serca, kocham młodzież, kocham osoby dorosłe, z całego serca, z całej duszy, pomóżcie mnie. Naprawdę, naprawdę jestem tu teraz w trudnej sytuacji. Lubię samochód mnie nawalił, nie mam pieniędzy za co wymienić okładzin, żeby dojeżdżać. Dojeżdżam autobusem. Codziennie o godzinie 5 wstaję rano. Nic nie jem już od niedzieli. Co trzeba, to podają leki, myją, czyszczą, wszystko. Tak jak w szpitalu jest. Mam nadzieję, że mama kiedyś do mnie się odezwie się. Szanowni Państwo, na zakończenie tego mego expose do wszystkich, do młodzieży, do całego świata, Polonii, apeluję, pomóżcie, pomóżcie. Skierowałem pismo do Sądu Najwyższego, apeluję do adwokatów, do mecenasów, niech się do radców prawnych, do wszystkich apeluję, żeby naprawdę napisali apelację o niewydawanie wyroku dla brata mego i żeby brat został przyjęty, bo nie wiadomo, czy mama będzie żyła, nie wiadomo. Będziecie widzieć, Adam Stanisław Krzysztokowicz, redaktor, zrobi zdjęcie, pokaże na internecie, telewizji, wszędzie pokażę. Chcę wszystkich prosić na zakończenie jeszcze raz. Dziękuję z całego serca o pomoc, o pieniążki. Najważniejsze pieniądze teraz są. Najważniejsze. Przesyłajcie na adres ulica Szkolna, Kononowicz Krzysztof, ulica Szkolna 17, 15 640 Białystok. Dziękuję za to z całego serca, z całej duszy mojej. Niech Was Bóg błogosławi, Matka Boska, wszystkich w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.